Dzień dobry, czwartek. Czyż to nie jest wspaniałe uczucie być zdrowym? Móc rano wstać, napić się wody, siemienia lnianego, zjeść śniadanie i wszystko to zrobić świadomie, a nie automatycznie. Ubrać się, pójść na spacer, biegać, rozciągać się i oddychać głęboko, doceniając to, że można to zrobić. Włączyć ulubioną muzykę, tańczyć w jej rytm i wchodzić w nowy dzień z energią, którą samodzielnie się stworzyło. Dziś mamy sto trzydziesty czwarty odcinek podcastu Happiness Veggie. Pomówimy w nim o docenianiu, zdrowieniu i tworzeniu ścieżki, która prowadzi do wyspecjalizowania się w jednej i konkretnej dziedzinie. Temat ten bardzo często przewija się w rozmowach, które z Wami prowadzę. Wszak wielu chce być ekspertem, ale po pierwsze nie wie w czym, co nie ukrywam, utrudnia dość znacząco. Po drugie, chce być profesjonalistą teraz już i w tej chwili. Niekoniecznie widząc trudność w tym, że często naprawdę nie ma pojęcia bladego, o co mu chodzi. Już nie wspominając o tym, że dobrze mieć na uwadze, że do wyspecjalizowania się prowadzi jeszcze droga, a nie podjęcie jej oznacza, że nigdy ekspertem się nie staniesz. Więc dzisiaj bez owijania i bez słodzenia, bez głaskania po główce i bez mówienia będzie dobrze. Słuchasz tego odcinka na własną odpowiedzialność. Uhuhu, <laughs> powiało trochę grozą. I dobrze. Temat na dziś: jak zbudować w sobie specjalistę. Zwróć proszę uwagę na słowo stworzyć, które znajduje się w temacie dzisiejszej audycji. W słowniku języka polskiego stworzyć oznacza sprawić, że coś zaczyna istnieć lub i powołać do życia. Zatem zanim specjalistą się stajesz, to najpierw nim nie jesteś. Każdy ekspert w swojej dziedzinie, bez wyjątku, wykreował siebie zupełnie od nowa. Więc jeśli patrzysz na innych z wielkim wow albo z zazdrością, że już są w danym miejscu, to wiedz, że oni zapracowali sobie solidnie na to, żeby w tym miejscu się znaleźć.
I niewiele ma to wspólnego ze słowem już, bo ich już trwało znacznie dłużej niż mogłoby ci się wydawać. O czym zresztą powiem trochę więcej nieco później. Zatem skoro słownik tuż obok, sprawdźmy kolejne hasło, żebyśmy mieli zgodność. Na tapet wychodzi nam specjalista. Cóż to, któż to? Według słownika języka polskiego jest to człowiek odznaczający się gruntowną znajomością jakiejś dziedziny. Gruntowną. Więc rozbijając nasz dzisiejszy temat na części pierwsze, rozchodzi nam się o to, żeby dowiedzieć się, jak powołać w sobie do życia człowieka odznaczającego się gruntowną znajomością konkretnej dziedziny. Być świetnym w jednym, co grozi również tym, że potrzebujesz zrezygnować z bycia świetnym w innych dziedzinach, bo choćby nie wiem co, to z zupełnie prozaicznych pobudek trudno być genialnym w wielu rzeczach, wszak doba jest ograniczona. Kiedy któregoś pięknego dnia dokonujesz spektakularnego dla siebie odkrycia pod tytułem Chcę być specjalistą, dajesz sobie też zastrzyk endorfin. Wszak odkryłeś właśnie nowe lądy i tak sobie w tym jesteś dłuższą chwilę, po czym przychodzi niewiarygodny, kolokwialnie rzecz ujmując, zjazd. Wszak będziesz potrzebować jakiegoś planu, potem go realizować skrupulatnie. Eee, czy ja wiem? Im wszystkim się udało, znajomości, talent, ja to nie wiem, ja nie umiem, nie nadaję się. Wszystko, co rozpoczynam, to nie kończę. Szkoda zachodu. I z podkulonym ogonem wracasz do szeregu. To już? Hm, no cóż, to pa. Domyślam się, że wiele razy podjąłeś już coś na wzór próby, a raczej skończyło się na liźnięciu pomysłu i zrezygnowaniu. No bo przecież ty taki bidula bez talentu się urodził. W dodatku rodzice nie dali ci gotowca na życie. Swoją drogą nie ma chyba nic gorszego jak właśnie gotowiec. Doprawdy nie spotkałam jeszcze człowieka, który zadowolony był ze swojego jestestwa, kiedy to realizował genialny plan na siebie swoich rodzicieli. I nawet pieniądze, które przy tejże okazji często towarzyszą, wcale tego nie rekompensują. Być może słyszałeś o takim durnym powiedzeniu: lepiej płakać w Ferrari niż w maluchu.
Ja na przykład uważam, że lepiej w ogóle nie musieć rozpaczać nad swoim losem, tylko elementarnie wziąć się do roboty. Pamiętaj, że jeśli ktoś pyta cię to albo to, to ty naprawdę nie musisz wybierać ani tego, ani tego, jeśli czujesz, że żadna z zaprezentowanych opcji nie jest ci w smak. Naprawdę nie musisz. Możesz nie wybierać żadnej, a nawet możesz stworzyć własną opcję, co akurat jest moją domeną. Pytanie to lub to są zazwyczaj próbą manipulacji. Bądź na to uważny. Kiedy budujemy w sobie profesjonalistę, dobrze jest mieć świadomość tego, że to nie jest wehikuł czasu. Wsiądziesz i siup, już jesteś. Bez przejścia drogi, która jest pełna wzlotów, upadków, zawirowań, zwrotów akcji i tak dalej, nie ma możliwości dotrzeć do miejsca docelowego. Wiem, że może niekoniecznie chcesz tworzyć specjalistę, ty chcesz nim już być. No super, jednak bez podjęcia drogi się nie obędzie, a jeżeli chcesz, żeby obyło się bez albo pójść na skróty, to po prostu autorytetem w żadnej dziedzinie nigdy się nie staniesz. Budowanie w sobie specjalisty to złożony proces, który wymaga połączenia nauki, praktyki i systematycznego doskonalenia się. Wyniki badań naukowych pokazują, że kluczowym elementem w budowaniu specjalisty jest długotrwałe i intensywne zaangażowanie w naukę właśnie. Długotrwałe i intensywne. Na początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku doktor Erickson z Uniwersytetu Stanowego na Florydzie opublikował wyniki swoich badań, z których wynikało, że aby osiągnąć poziom mistrzowski w danej dziedzinie, potrzebuje się zainwestować dziesięć tysięcy godzin na ćwiczenia. Swoją tezę poparł szczegółowymi obserwacjami osób, które osiągnęły sukces w muzyce, sporcie czy biznesie. To, co wyróżnia specjalistów od amatorów, to nie tylko ilość czasu, ale również rodzaj treningu i jego jakość. Systematycznie wykonywane zadania o narastającym poziomie trudności prowadzą do zdobywania wiedzy praktycznej i doskonalenia umiejętności. Sam proces uczenia jest tworzeniem nowych połączeń w mózgu zwanych synapsami, dzięki czemu sam mózg rozwija się i działa sprawniej. Za to, kiedy przestajesz podchodzić z ciekawością do świata, a co za tym idzie nabywać nową wiedzę, zwyczajnie tracisz te połączenia, a twój mózg za twoim przyzwoleniem umiera.
Zwróć proszę uwagę na ważną sprawę. Nie startujemy z wysokiego C od razu. Zanim biegasz maratony, to tuptasz w ślimaczym tempie po pobliskim parku, a później odrobinę dalej i dalej i dalej. Robisz przerwy, masz zadyszkę, jakbyś równik sprintem przebiegł. No tak teraz jest i to jest w porządku. Z każdym treningiem będzie nieco lepiej. Porównywanie się wówczas do kogokolwiek innego jest samodzielnym obrywaniem sobie skrzydełek, które przed chwilą dopiero wyrosły. Nie znasz całej drogi tego kogoś. Nie wiesz, z jakimi demonami się rozprawiał i zapewne nadal rozprawia. Guzik o nim wiesz, więc daj mu spokój. Zajmij się pan własnymi sznurówkami, które przepana właśnie się rozwiązały. Jedyną osobą, która jest twoim wyznacznikiem, jesteś ty sam. Dlatego dobrze jest swoje postępy notować. I nie tylko te okołosportowe, bo akurat może sport nie jest tą dziedziną, która specjalnie cię fascynuje. Istotną rolę w kształtowaniu specjalisty pełni wartościowa literatura. Czytanie dzieł klasyków danej dziedziny pozwala poznać podstawy, na których opiera się interesująca cię dyscyplina. Na przykład w dziedzinie psychologii prace takich autorów jak Freud, Jung czy chociażby Skinner dostarczają fundamentalnej wiedzy o podejściach, no i o samej dyscyplinie. Studiowanie takiej literatury pozwala zrozumieć korzenie teorii i sposoby, w jakich one ewoluowały z czasem. Nie oznacza to w żadnym wypadku zgadzania się ze wszystkim. Wszak studiowanie, i nie jest tu mowa tylko o uczęszczaniu do jakiejś placówki, raczej o formie przyswajania wiedzy, jest przede wszystkim powątpiewaniem i poszukiwaniem własnej wizji. Jak już tak przy Freudzie jesteśmy na przykład, to szanuję jego dorobek naukowy, albo jak dla mnie to raczej artystyczny, jednak mam odmienne widzenie świata. Skoro tak zawiesiliśmy się na tej psychologii, to nieżyjący już profesor Strelau, będący wielkim autorytetem w swojej dziedzinie, swoją drogą był Polakiem, człowiek, który ma ogromny wkład w naukę, znany głównie ze swoich badań nad temperamentem, a co za tym idzie, słynący z psychologii różnic indywidualnych, och, wielka postać. Niemniej jednak, nie dalej jak miesiąc temu jestem na wykładzie pewnego doktoranta, który to poddaje w wątpliwość teorię Strelaua.
I aż wyprostowałam się jak strzała, kiedy to usłyszałam. Hm, genialne, myślę sobie. Potrzeba mieć naprawdę sporo odwagi, żeby przedstawić swoje obiekcje przed ludźmi, którzy niemal czczą profesora. Do tego mieć na to wszystko solidne dowody w postaci badań naukowych. Hmm, hmm, hmm. Więc można powątpiewać, można szukać nowych rozwiązań, można z czymś się nie zgadzać. Pewnie, że można i warto, ale zanim to, dobrze jest mieć mocne podstawy, albo nawet bardzo mocne. Bo jeśli uważasz się, powiedzmy, za znawcę teatru, a nie wiesz, kim był Grotowski i jak ogromny wkład miał w to, jaki teatr jest teraz, no to budzi wątpliwości co do twojego rzekomego już wtedy profesjonalizmu. I wierz mi, bardzo trudno jest odbudować wówczas swoją pozycję, o ile w ogóle jest to możliwe. A mówię to dlatego, bo wcale nie tak dawno temu pewna, jak się okazało później, samozwańcza ekspertka w audycji na żywo zrobiła takie faux pas, że lepiej jakby powiedziała, że nie wie, a nie zapętlała się w swoich tłumaczeniach, które jedynie ją pogrążyły. O, proszę bardzo, mamy gościa. Właśnie przyfrunął na parapet wróbelek i patrzy mi prosto w oczy. <laughs> Przeuroczy widok. Warto również inwestować w literaturę skupiającą się na rozwoju osobistym i umiejętnościach miękkich. Stephen Covey w swojej książce Siedem nawyków skutecznego działania podkreśla znaczenie zrozumienia własnych wartości, zarządzania czasem oraz budowania relacji z innymi. Książki takie pomagają w rozwijaniu umiejętności interpersonalnych, które są kluczowe w pracy jako specjalista. Przypominam jednak, że czytanie, słuchanie, oglądanie i tak dalej to wspaniała forma nauki, ale żeby to wszystko miało sens, bez działania się nie obędzie. Badania naukowe pokazują również, że specjaliści w danej dziedzinie często wykazują takie cechy jak pasja, ciekawość i determinacja. Warto zastanowić się, co ciebie ciekawi, co pociąga, co przykuwa twoją uwagę, co jesteś w stanie robić dłużej niż tylko chwilę, jakie zajęcia sprawiają ci frajdę, gdzie czujesz, że się rozwijasz.
Gdzie możesz wykazywać się pomysłowością. To właśnie ciekawość jest najwspanialszym z motorów napędowych. Ja w większości składam się właśnie z ciekawości. Nie było chyba takiego momentu, żebym sprawdzając tylko na sekundeczkę jedną rzecz, nie rozgrzebała jednak połowy świata. Piotrek śmieje się ze mnie, że jak ja się uczę i mówię, że jeszcze tylko dziesięć minut, oznacza to, że śmiało może organizować sobie czas beze mnie na grubo ponad dwie godziny. Cóż, pasja to życie. Einsteinowska względność sprawdza się tu doskonale. Angela Duckworth dwa tysiące szesnaście w swojej pracy na temat siły charakteru odkryła, że wytrwałość i upór są ważnymi predyktorami sukcesu w długoterminowych celach. Droga jest pełna zawirowań, a zwątpienia są naturalnym towarzyszem każdego, kto w podróży po specjalizację. Czy to jest dobry kierunek? Czy się nadaje? A co jeśli się nie powiedzie? Twoim zadaniem jest wówczas po prostu się sobą zaopiekować. Kto niby decyduje o tym, czy się nadajesz, czy też nie? Jesteś takim samym członkiem tego ziemskiego społeczeństwa jak ja, pani sklepikarka, medalista olimpijski czy były prezydent U S A Obama. Ocenianie kierunku przed podjęciem drogi wydaje się być absurdalne, kiedy wytłumaczy się to na zasadzie ciasta, które zamawiasz w nowo otwartej restauracji. Cappuccino poproszę i ciastko z wiśnią. Czy ono jest dobre? Zapytasz ekspedientki. Co ona ci może powiedzieć? Dobre, bo jej smakuje, bo tak kazali jej mówić, bo tak mówią klienci, lub niedobre z tych samych powodów. I teraz kupisz lub nie kupisz, bo masz obraz tego, jak ocenili je inni. Co nie zmienia faktu, że nadal nie wiesz nic o tym ciastku. Będziesz wiedział tylko wtedy, kiedy spróbujesz, kiedy zjesz. Więc czy to dobry kierunek? Sam się przekonaj. I chyba najbardziej lubiane przeze mnie pytanie, czy się powiedzie? Albo inaczej, a co jeśli się nie powiedzie? Nie bardzo rozumiem. Po jaki czort zakłada się własną niedolę? Okej, być ubezpieczonym, ale żeby zaraz bawić się w jasnowidza?
To tak jakby piłkarz wychodził na boisko z nastawieniem pewnie przegram. No, po co mi taki piłkarz? Po stokroć wolę takiego, co to idzie, robi swoje i biega jak szalony, żeby na maksa wykorzystać posiadane umiejętności, nad którymi nieustannie pracuje i dodatkowo dobrze, aby zmieścił się z tym wszystkim w przeznaczonym na mecz czasie. Może coś pójść inaczej niż zakładasz, oczywiście, co wchodząc na prywatę jest odzwierciedleniem większości mojego życia. Ale czy to oznacza, że żałuję? W żadnym wypadku. Owszem, inaczej sobie wyobrażałam swoje życie w wieku lat siedmiu i znacząco odbiega ono od tej wizji trzy dekady później. Niemniej nic bym nie zmieniła. I choć w znacznej części moja droga przypominała raczej niekończący się koszmar, no to właśnie taka była. I inna już nie będzie, bo przeszłości nie da się zmienić. A ty masz własną drogę. Chciałam być silna. Hmm, no to dostałam z każdej strony sposobność, żeby się tej siły nauczyć. Chciałam być wytrwała. To miałam możliwości, aby nabywać praktykę w tym temacie. Aż wreszcie odkryłam, kim chcę być i w czym się specjalizować, co pokazało mi jak życie, tak i mnie samą w odsłonach, o których pojęcia nie miałam. I kiedy tak pół roku wytrzymałam w miejscu, które dziś określić mogę jednym z najtrudniejszych doświadczeń w życiu, zrozumiałam, że te wszystkie brednie o słomianym zapale, braku wytrwałości, porażkach, których nasłuchałam się od małego, były stertą bzdur. Wszak kiedy skazałam siebie na siebie i pracę ze sobą, okazało się na przykład, że taka wytrwałość to nie jest cecha charakteru, którą masz albo nie, ale jest to umiejętność jak każda inna. Można się jej nauczyć. Teraz zupełnie inaczej patrzę dosłownie na wszystko. Nie zazdroszczę ludziom niczego, bowiem wiem, że to, gdzie są, wymagało pewnej określonej przez nich pracy. A udowodniłam sobie, zresztą niejednokrotnie, że jeśli czegoś chcę, to mogę to zdobyć. I nie dlatego, że jestem jakimś superbohaterem, a dlatego, że zaakceptowałam swoją drogę. Drogę, podczas której w większości byłam samiusieńka. Nie zmienię przeszłości, a latami biłam się z życiem o to, żeby to zrobić. Moja rzeczywistość jest dobra, ale wiem też, że składa się ona również z bólu, którego doświadczyłam, z lęku, który towarzyszył mi latami, z rodziny, która mnie zostawiła, z uczucia wszechogarniającej mnie pustki, czy z braku ochoty, by żyć. Myślę dziś, że najważniejszym jest dać sobie przyzwolenie do tego, Aby zaakceptować, że moje życie wygląda właśnie tak, takie jest, że moja droga wygląda właśnie tak, taka jest, że inni mają inną, a ja mam taką. I to jest w porządku. Twórczość oraz zdolność do myślenia poza schematami również okazują się ważnymi elementami budowania specjalisty, co zresztą zostało potwierdzone w badaniach nad kreatywnością Amable tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Kiedy myślę kreatywność, to pierwszą osobą, która mi się nasuwa, jest inspirujący mnie od wielu lat Elon Musk. Niemniej nie musisz być inżynierem, mieć mnóstwo pieniędzy i wsparcia rządu U S A, żeby być kreatywnym. Nie, nie. Wystarczy czasem zmienić nieco perspektywę. Wszak stare rozwiązania prowadzą do starych rezultatów. Za to nowe rozwiązania prowadzą do nowych rezultatów. I choć w teorii wydaje się być to dość logiczne, to z zastosowaniem w praktyce, <laughs> co obserwuję od wielu lat, wcale nie jest już tak kolorowo. Zwolnij nieco tempo. Gdzie się tak spieszysz? Zatrzymaj się na chwilę. Może jednak to, o czym tak często myślisz, zrobić trochę inaczej. Podsumowując, aby zbudować w sobie specjalistę, niezbędne jest zaangażowanie w intensywną naukę i praktykę, systematyczny rozwój osobisty, doskonalenie umiejętności miękkich i zdobywanie wiedzy praktycznej są kluczowymi elementami, które pozwolą osiągnąć mistrzostwo w danej dziedzinie. Pasja, wytrwałość, ciekawość i otwarty umysł stanowią fundament budowania specjalisty. To w czym ty chcesz się specjalizować? Dziękuję Ci, piękny człowieku, za dzisiejszą obecność. Wyobraź sobie, że ten wróbelek, który przyfrunął do nas tak mniej więcej w połowie podcastu, siedzi tutaj nadal. Wobec tego mamy widza na gapę. <laughs> Dziękuję w takim razie Wam za dzisiejszą obecność. Zachęcam do polubienia tego kanału i naciśnięcia dzwoneczka, aby zawsze być na bieżąco. Tymczasem ja idę robić dużo dobra, a Tobie życzę samych wspaniałości. Trzymaj się, pa pa!